Andrew Bienkowski, Mary Akers. Radykalna Wdzięczność. Lekcje, których udzieliło mi życie syberyjskiego zesłańca. Lekcja dwunasta. Bądź dobry. Każdy człowiek ma w sobie podstawową przyzwoitość i dobro. Jeśli jest im posłuszny i działa zgodnie z nimi, ofiarowuje światu mnóstwo tego, czego świat najbardziej potrzebuje. Nie jest to trudne, lecz słuchanie tego, co w nas dobre, wymaga odwagi. Pablo Casals. W chacie na drugim krańcu wioski matka przygotowywała swojego małego Saszę, by dzielnie stawił czoło ciemnościom i poszedł na wieś załatwić pewną potajemną sprawę. Musisz tam pobiec, mówiła do syna, a jeśli ktoś cię o coś zapyta, nic nie mów. Jeżeli zobaczysz, że obserwują, dokąd idziesz, wracaj do domu. Tak, mamo, odrzekł chłopiec, trzęsąc się ze strachu na myśl o tym, co ma zrobić. Wszyscy wiedzieli, że wieśniacy nie są skłonni pomagać nowo przybyłym, których tutaj zesłano na rozkaz Stalina. Ale mama Saszy widziała na ulicach wychudzone dzieci. Widziała też ich matkę, która codziennie ciężko harowała i mimo to chodziła z podniesioną głową. Sama będąc matką nie mogła patrzeć, jak głodują i nie robić niczego, by im pomóc. A ta starsza pani, ich babcia, pomogła kiedyś rodzinie Saszy. Znała pewną roślinę, którą poleciła zaparzyć, a potem rozsmarować Saszy na piersiach, kiedy to złapał go taki kaszel, że ledwo mógł oddychać. Ta pani przyniosła im wówczas korzeń tej rośliny i swym łamanym rosyjskim pouczyła ich, jak trzeba to przygotować. Teraz więc mama zapięła Saszy kurtkę aż pod szyję. Do jednej kieszeni włożyła mu marchew, a do drugiej cebulę i kazała iść do tej chaty, w której mieszkało dwóch znanych mu chłopców. Tymczasem Zosia zużyła ostatni kubek mąki, by przyrządzić rzadką papkę, z której usmażyła na patelni chlebowy placek.
Mąki wystarczyło tylko na jeden, który podzielili na cztery części. Rozgrzał im trochę żołądki, chociaż był bez smaku i jego przełykanie nie sprawiało przyjemności. Mój brzuszek chce więcej, powiedział Jurek. Napij się wody, odrzekła mama, podnosząc jego kubek. Nie ma już chleba? Zapytał. Niestety, Jureczku, mąka się skończyła. W tym momencie rozległo się ciche pukanie do drzwi. Kobiety wymieniły spojrzenia, po czym Zosia poszła otworzyć. Na progu w słabym świetle stał chłopiec z drugiego końca wsi, nerwowo przestępując z nogi na nogę. Włożył ręce do kieszeni i wyjął marchew i cebulę. Obejrzał się za siebie w nieprzeniknionej ciemności. Weźcie, szepnął. Zosia przyjęła jego dary i chłopiec czym prędzej zniknął w mroku. Spasiba! Zawołała cicho w ślad za nim. Dziękuję. Pamiętam tego małego chłopca, który od czasu do czasu przynosił nam po zmroku coś do jedzenia. Nie znaliśmy jego rodziny, lecz ci ludzie byli dla nas dobrzy. Nigdy jednak nie mogliśmy okazać im wdzięczności, bo mieszkańcom wioski powiedziano, że jesteśmy wrogami państwa i nie wolno nam pomagać. Zostaliby ukarani, gdyby się to wydało. Ich pomoc za każdym razem bardzo mnie poruszała, jako podwójny akt dobroci z ich strony. Po pierwsze, chcieli pomóc, a po drugie, mieli odwagę podjąć takie ryzyko. Podobnie jak amerykańscy abolicjoniści, którzy pomagali zbiegłym niewolnikom uzyskać wolność, lub jak Niemcy ukrywający Żydów w czasach Holokaustu. Ci ludzie również ponosili ryzyko, pomagając nam, i byliśmy im za to niezmiernie wdzięczni. Moja matka była rozdarta wewnętrznie, kiedy otrzymywała takie dary. Z jednej strony symbolizowały one bowiem poświęcenie ludzi, którzy nami ofiarowywali, a z drugiej strony nie mogła się za to odpowiednio odwzajemnić. Mogła najwyżej powiedzieć temu chłopcu spasiba, kiedy biegł z powrotem do domu. Zawsze miała nadzieję, że te jej podziękowania dotrą do matki chłopca, ale pewności nie było.
Rzecz dziwna. Istniała niepisana zasada, że władze komunistyczne zniechęcają ludzi do okazywania grzeczności i dobrych manier, zwłaszcza wobec takich jak my, wrogów państwa. W tym czasie i w tym miejscu panowało ogólne przeświadczenie, że coś takiego jak dobre maniery są właściwe burżuazji, wykształconej klasie średniej i dlatego trzeba je odrzucać. Proletariat, klasę pracującą i chłopów uważano za przyszłość komunizmu i wszystko, co wiązało się z klasą średnią, było podejrzane. Mojej rodzinie trudno było przyjąć taką postawę, ponieważ zawsze bardzo ceniła uprzejmość i dobre wychowanie. Nie chcieliśmy jednak zwracać na siebie uwagi jako na ludzi należących do inteligencji czy burżuazji. Było to zbyt niebezpieczne. Nauczyliśmy się więc ukrywać ten aspekt naszego życia. Wydaje mi się to niezmiernie smutną częścią naszych przeżyć na Syberii. Konieczność skrywania swojej dobroci, zwłaszcza w miejscu, gdzie życie stałoby się bardziej znośne, gdyby ludzie byli dla siebie lepsi. Na szczęście istniały życzliwe osoby, które wiele ryzykowały, aby okazać nam dobroć, nie prosząc o nic w zamian. Do dzisiejszego dnia uważam to za ostateczny triumf ludzkiego ducha nad warunkami życiowymi. Mimo trudności, z jakimi borykaliśmy się na Syberii, wierzę, że ludzie są z gruntu dobrzy, przyzwoici i życzliwi. Uważam również, że możliwości okazywania dobroci są nieograniczone. Jak powiedział Seneka, gdziekolwiek jest człowiek, tam istnieje możliwość czynienia dobra. Dziś większość z nas ma szczęście żyć w świecie, w którym życzliwość akceptuje się czy też wręcz nagradza. Śmiem także przypuszczać, że nie umiemy nawet w pełni zrozumieć, jak bez niej wyglądałby ten świat. Zmuszony do życia na Syberii, gdzie okazywanie dobroci uznawano za akt nieposłuszeństwa, jeśli w ogóle ją okazywano, mogę stwierdzić, że dobroć jest wartością, którą musimy rozwijać, jeżeli mamy przetrwać jako gatunek. Bez niej świat nie jest piękny. Buddyjskie powiedzenie głosi: jeżeli zapalisz światło dla kogoś innego, oświetlisz drogę także sobie. Kiedy okazujesz ludziom dobroć i życzliwość, wtedy nie tylko świat staje się trochę lepszy dla nas wszystkich, ale także ty sam lepiej o sobie myślisz. Poza tym ludzie życzliwi z większym prawdopodobieństwem doświadczą życzliwości od innych osób. Brzmi to jak podstawowa zasada relacji typu wygrana, wygrana, czyż nie?
Dobre uczynki są zewnętrznym wyrazem życzliwości, lecz nie można jej rozumieć wyłącznie w kategoriach naszych czynów. Pielęgnowanie dobroci wewnętrznej, w myślach i w dobrych uczuciach wobec bliźnich jest równie istotne, jak jej przejawy zewnętrzne. Jeśli chcemy być naprawdę życzliwi, musimy też uświadamiać sobie własne myśli dotyczące innych ludzi oraz nas samych. Jeżeli zdajesz sobie sprawę, że osądzasz cudze czyny albo strofujesz sam siebie za jakieś niedoskonałości, oznacza to, że nie jesteś życzliwy. Lao Tzu, chiński filozof i ojciec taoizmu, napisał: Dobroć w słowach tworzy zaufanie. Dobroć w myśleniu tworzy głębię. Dobroć w dawaniu tworzy miłość. Powinniśmy pamiętać, że aby móc okazywać życzliwość i dobroć, musimy być także dobrzy dla samych siebie. Powiedzmy, że zapominasz, iż trzeba kontrolować własne emocje i obrzucasz kogoś wyzwiskami. Zawsze możesz później powrócić do tej sytuacji i odegrać ją ponownie, ale w taki sposób, jak zachowałbyś się teraz. Możesz się zastanowić, w którym miejscu sprawy potoczyły się źle i zaplanować, jak postąpisz lepiej w przyszłości. Możesz także wykorzystać sposobność, by wytłumaczyć się przed osobą, którą zraniłeś i zapewnić ją, że pracujesz nad tym, aby reagować w sposób bardziej konstruktywny. A gdy już to zrobisz, powinieneś siebie pochwalić, bo uświadamiając sobie, że źle się zachowałeś i naprawiając krzywdę, stawiasz pierwszy krok na drodze do sukcesu. Nigdy nie sądź, że porażka to już koniec. Jest ona zawsze początkiem, okazją, aby uczyć się na własnych błędach i następnym razem postąpić lepiej. Na początku Zosia poczuła ulgę, gdy komisarz powiedział jej, że nie będzie już pracowała w oborze przy krowach. Te wielkie stworzenia naprawdę ją przerażały, a na ich karmienie, pojenie, wypasanie i dojenie zużywała więcej energii niż dostarczała jej swojemu ciału z pożywieniem. Ta praca, w połączeniu z próbą pokonania nawracających ostrych ataków tyfusu, zamieniała każdy dzień w walkę z wyczerpaniem.
Zosia poczuła ulgę, ale jednocześnie niepokój, ponieważ komisarz, zwalniając ją z tego ciężkiego obowiązku, oświadczył, że będą się musieli przeprowadzić całą rodziną w inne miejsce. Nie towarzyszyły temu żadne wyjaśnienia, z wyjątkiem tych samych wytartych słów, których użyli sowieccy żołnierze, deportując ich z Polski. Stalin uznał, że powinniście przenieść się do lepszego miejsca zamieszkania. Ironia tych słów była niemal nie do zniesienia. Wybaczcie mi więc, pomyślała Zosia, że w to nie wierzę. Jak dadzą radę zaczynać wszystko od początku w nowej wiosce? Nikt ich tam nie znał. A co będzie z jej tygodniowym zarobkiem w postaci bochenka chleba? Chociaż ten jeden bochenek na tydzień był znikomym pożywieniem dla nich czworga, to przynajmniej odsuwał ich o krok od śmierci głodowej. A teraz jego także nie będzie. Czym wypełnią tę pustkę? Jej chłopcy już tak wychudli, że ich skóra wyglądała jak cienki papier opinający kości. Ile jeszcze ubędzie im ciała, zanim umrą w końcu z głodu? Czy w nowym miejscu znajdą lepszą chatę? A może gorszą? Czy dadzą jej cięższą pracę niż zajmowanie się krowami? Tyle było niewiadomych, lecz Zosia ze wszystkich sił starała się odsunąć zmartwienia na bok i skupić uwagę na tym, co jest dzisiaj. W wieczór poprzedzający ich przeprowadzkę do nowej wioski ktoś zapukał do ich drzwi. Gdy Zosia otworzyła, zobaczyła stojącą w mroku Marię. Kobieta trzymała coś ciężkiego, kryjąc to w fałdach spódnicy. Dobry wieczór, powiedziała Zosia swoim łamanym rosyjskim, starając się ukryć zaskoczenie. Krowy za tobą tęsknią, odezwała się Maria, puszczając oko. I kiedy je dzisiaj doiłam, powiedziały, że powinnam ci to przynieść. Wyjęła dzban jasnego płynu. A co to jest? Woda? Spytała babcia, stojąc w progu obok córki. Cii, mamo, szepnęła Zosia, nie chcąc, by wyglądało na to, że są niewdzięczne. To jest serwatka, pozostałość po zsiadłym mleku, które bierze się na ser.
Zosia wiedziała, że serwatka zawiera mnóstwo witamin i białka. Spasiba, powiedziała, przyjmując z rąk Marii dzbanek. Chłopcy też podeszli bliżej, zaciekawieni. Maria wydobyła z pomiędzy fałd spódnicy drugą kwaterkę i wręczyła ją babci. Państwo każe mi dodawać serwatkę do zlewek dla świń. Podała następny dzbanek Andrzejowi, a czwarty Jurkowi. Ale ja myślę, a krowy się ze mną zgadzają, że świnie nie zauważą różnicy, jeśli dziś wieczorem ich serwatką będzie woda. Krowom też powiedz spasiba, szepnęła Zosia i ukłoniła się, mając uśmiech w oczach. Zastanawiam się często, czy do tej innej wioski kazano nam się przenieść dlatego, że do jakiegoś urzędnika dotarła pogłoska, iż mój ojciec wstąpił do wojsk brytyjskich i wkrótce będzie nas szukał. Może mieliśmy żyć w lepszych warunkach, kiedy nas odnajdzie? A może przenosili nas gdzieś dalej w nadziei, że tam nie będzie nas mógł znaleźć? Przez te wszystkie lata nie mogłem się tego dowiedzieć, lecz i tak nadal o tym myślę. Jest to przykład paranoi Wielkiego Brata, w której tkwił rząd stalinowski i którą dobrze opisał George Orwell w swej książce pod tytułem Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Nawet gdy już przenieśliśmy się do Ameryki i mieszkaliśmy tam wiele lat, matka nie udzieliła wywiadu żadnemu amerykańskiemu reporterowi, który chciał opisać naszą poniewierkę na Syberii. Ramię Stalina było dla niej zbyt długie, aby mogła czuć się swobodnie. Ale babcia, wieczna buntowniczka, zgodziła się na taki wywiad w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, bo, jak powiedziała, nie czuła żadnego lęku. Wierzę jej. Na szczęście dla nas, nawet w tym bezdusznym systemie, traktującym nas jak bydło, istnieli tacy ludzie jak Maria, którzy uznawali nasze człowieczeństwo i tak się o nas troszczyli, że ryzykowali własny byt, oferując nam pomoc. Albert Schweitzer napisał: Czasem światło nasze przygasa, lecz inny człowiek ponownie je rozpala w jasny płomień. Każdy z nas jest winien ludziom, którzy ponownie wskrzesili w nas ten ogień, najgłębszą wdzięczność. W naszym przypadku sprawiła to dobroć Marii. Maria nakarmiła nasze ciała, ale również odnowiła naszego ducha. W całym tym cierpieniu podarowała nam balsam swojej dobroci i współczucia.
Po latach, gdy miałem okazję przeczytać pamiętnik Anny Frank, podziwiałem, w jak prosty i bezpośredni sposób wyraziła ona tę ideę, pisząc: jak to wspaniale, że nikt nie musi czekać ani minuty, by zacząć naprawiać świat. Wymowność jej pamiętnika i jej mądrość w obliczu cierpienia pozostały w mej pamięci na długie lata. Spędziłem życie starając się rozumieć innych ludzi i im pomagać i doszedłem do wniosku, że dobroć jest tą wartością, którą najbardziej podziwiam u moich przyjaciół, współpracowników, pacjentów, a nawet nieznajomych. Zgadzam się z powieściopisarzem Henrym Jamesem, który powiedział: w życiu człowieka ważne są trzy rzeczy. Pierwsza, być dobrym. Druga, być dobrym. I trzecia, być dobrym. Najlepsi, najskuteczniejsi psychoterapeuci i doradcy psychologiczni opierają się na dobroci. Jej okazywanie jest również aktem duchowym. Każda z największych religii świata podkreśla w swoich świętych pismach znaczenie dobroci i życzliwości. Jego świątobliwość Dalaj Lama powiedział: moja religia jest prosta, moją religią jest dobroć. A piękno dobroci jest takie, że nawet najmniejszy gest może ogromnie poprawić sytuację drugiego człowieka. Życzliwe słowa przyjaciół mogą być krótkie i łatwe do wypowiedzenia, ale ich działanie jest naprawdę wielkie, powiedziała matka Teresa. Pocieszające jest to, że każdy może być dobry, kiedy chce. Nie musisz mieć władzy, by okazywać dobro innym ludziom. Mówi o tym jedna z bajek Ezopa. Potężny lew złapał malutką myszkę. Myszka błaga, by darował jej życie i w końcu lew puszcza ją wolno, a ona obiecuje, że kiedyś mu się odwdzięczy. Lew śmieje się. Co może zrobić taka mysz dla silnego lwa? Ale oto pewnego dnia lew wpada w sidła i nie może się uwolnić. Przybiega myszka i przegryza sznury, umożliwiając mu wydostanie się z pułapki. A morał jest taki. Nawet bardzo mały gest życzliwości nigdy nie idzie na marne.
Życzliwość dla naszych wrogów lub ciemiężycieli także może przynieść nieoczekiwane rezultaty. Jestem przekonany, że dzięki społecznej, życzliwej postawie mojej rodziny traktowano nas nieco lepiej. Delikatność i dobroć nie są przejawem słabości i rozpaczy, lecz oznaką siły i pewności siebie, napisał Khalil Gibran. Pracując z kilkoma najciężej chorymi pacjentami, zauważyłem coś niezwykłego. Gdy zaczynały się postępy w leczeniu, u pacjentów pojawiały się przede wszystkim dwie cechy i były one oznaką, że zbliżamy się do wielkiego przełomu. Chodzi o dobroć i poczucie humoru. Kiedy jeden z tych poważnie chorych pacjentów nauczył się śmiać albo nawet żartować, wiedziałem już, że uczyniliśmy ogromny krok naprzód, po którym przyjdzie prawdziwy sukces. Śmiech zawsze był bardzo obiecującą oznaką, a kiedy już ten człowiek uczynił pierwszy, choćby najmniejszy gest życzliwości, nie za moją namową, ale z własnej inicjatywy, wtedy było wiadomo, że rzeczywiście weszliśmy na drogę prowadzącą do pomyślnego zakończenia terapii. Pamiętasz Nancy? Kobietę skłonną do bezpodstawnych, gwałtownych wybuchów złości, którą zakwalifikowano jako przypadek beznadziejny? I cóż, okazało się, że aktywne słuchanie zachęciło ją do tego, aby reagować i werbalizować swoje uczucia w sposób logiczny. A kiedy zaczęła zachowywać się sensownie, inni także odnosili się do niej coraz lepiej. A gdy ich stosunek do niej się poprawił, zauważyłem u Nancy powrót jej zwykłej ludzkiej życzliwości. Na początku było to proste dziękuję, które zaskoczyło jej opiekunów, kiedy jak co dzień pomagali jej się ubrać. Dotychczas przez wiele lat w ogóle nie zauważyła ich pomocy. To dziękuję otworzyło jej drogę do częstszych i większych gestów życzliwości i uprzejmości i na pewno odegrało ogromną rolę w jej ostatecznym wyzdrowieniu, tak, że mogła wrócić do domu pod troskliwą opiekę rodziny. Na początku lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku dość popularne było umieszczanie na zderzaku naklejki z napisem Pamiętaj o spontanicznych aktach dobroci i bezinteresownego piękna.
Jest to zachęta do tego, aby wypowiedź negatywną, wyrażającą przemoc i brutalność, przekształcić tak, by stała się życzliwa i pełna zrozumienia. Można to zrobić nie tylko za pomocą słów, ale także naszych czynów. Jak twierdzi wiele osób, które los ciężko doświadczył i które wiele wycierpiały, i jak wskazuje idea radykalnej wdzięczności, nasza pierwsza lekcja, naprawdę możemy z rzeczy złej uczynić dobrą. W takim sensie, w jakim ja robię to teraz dla ciebie. Biorę zło z wczesnego okresu mego życia i przekształcam je w dobro dla innych ludzi. I nie rozważajmy czynienia dobra tylko w kategoriach wielkich zmian na lepsze. Małe, dobre uczynki rozchodzą się jak kręgi na wodzie i stają się coraz większe. Arcybiskup Desmond Tutu mówił: gdziekolwiek jesteś, czyń trochę dobra. To właśnie te małe, dobre uczynki zebrane razem podbijają świat. Najmniejszym i najprostszym aktem życzliwości, dostępnym nam wszystkim, wszędzie i zawsze, gdy tylko spotkamy drugiego człowieka, jest uśmiech. On nic nie kosztuje. Łatwo można go ofiarować. Jego dawanie sprawia nam przyjemność. Jest on zaraźliwy. Uśmiechajcie się do siebie, powiedziała matka Teresa. Uśmiechaj się do swojej żony, uśmiechaj się do swego męża, uśmiechaj się do swoich dzieci, uśmiechaj się do innych ludzi. Wszystko jedno do kogo. To pomoże wam wzrastać we wzajemnej miłości. Uśmiech to życzliwy gest wyrażający miłość. Jest niczym wyciągnięta do kogoś ręka. Nic nie kosztuje, a sprawia, że czujesz się lepiej. To najlepszy rodzaj zaraźliwej infekcji. Pamiętaj więc, aby się uśmiechać i obdarzać innych życzliwością, bo życzliwość jest balsamem, który łagodzi każdy ból, a właśnie uśmiech jest najszybszym sposobem jej okazania. Na szczęście, będąc dobry dla innych, jesteś także dobry dla siebie. Ludzie, którzy chcą być dla innych mili, częściej bywają szczęśliwi i łatwiej im żyć. I są pewnie również bardziej pociągający. Gdy aktorkę Audrey Hepburn zapytano o jej piękne usta, odrzekła: aby mieć ładne usta, trzeba mówić miłe słowa.
Uśmiech lub miłe słowo to także najszybszy sposób okazania komuś, że mu wybaczamy. A wybaczenie ma moc uzdrawiającą. To najważniejszy akt dobroci, jaki możemy spełniać wobec siebie nawzajem, a także wobec samych siebie. Wszyscy jesteśmy ludźmi. Wszyscy od czasu do czasu błądzimy. Wszyscy kiedyś zawiedziemy naszych bliskich, ale wybaczenie pozwala puścić winę w niepamięć. Pozwala zacząć wszystko od nowa. Jest ono większym lekiem niż tylko utrzymywanie kontaktów. Leczy naszą duszę i przywraca nam harmonię. A kiedy już nauczymy się dostrzegać swoje poczucie krzywdy i złość i świadomie odpuścimy, wtedy postawimy pierwszy krok na drodze do odzyskania spokoju. Koniec lekcji dwunastej.